Od wieków ludzkość buduje swoje domy, magazyny, miejsca pracy czy świątynie. Każdy zna historię czyjegoś szwagra, co willę w pół roku postawił, czy kogoś innego czekającego 3 lata na mieszkanie od dewelopera. W tym odcinku poznacie budynki, których budowa trwała naprawdę bardzo długo. Numer 1. Piramida Cheopsa w Gizie. 20 lat. Ta największa z egipskich piramid została zbudowana w XXVI wieku przed naszą erą jako grobowiec egipskiego faraona Cheopsa. Piramida osiąga wysokość 146 metrów oraz długość boków 230 metrów, a na budowlę składa się aż 2,5 miliona kamiennych bloków tworzących kształt piramidy. Według ustaleń historyków przy budowie przez 20 lat mogło pracować nawet 8 milionów ludzi. Jak na tak wielkie przedsięwzięcie bez nowoczesnych technologii, okres 20 lat wydaje się być bardzo krótkim czasem. Numer 2. Bazylika Świętego Piotra. 120 lat. Bazylika stoi na miejscu, w którym według tradycji pochowano pierwszego papieża w kościele katolickim, czyli świętego Piotra. W 1506 roku rozpoczęto budowę bazyliki, a zakończono dopiero w 1626 roku. Zatem budowa bazyliki trwała aż 100 lat dłużej niż budowa piramidy Cheopsa z poprzedniego miejsca. Kościół mierzy 133 metry wysokości, a materiały do jego budowy pozyskiwane były z rozbiórki obiektów ze starożytnego Rzymu, takich jak Koloseum, które w tamtym czasie uznawane były za bezwartościowe dla historii. Świątynia jest drugim co do wielkości kościołem na świecie. Numer 3. Sagrada Familia. 144 lata. Kolejna świątynia na liście tak naprawdę jest jeszcze w budowie. Prace rozpoczęły się w roku 1882 według projektu, którego autorem jest Antonio Gaudi. Zakończenie budowy planowane jest na rok 2026. Długi czas budowy wynika z wyjątkowo skomplikowanego projektu, który opiera się na naturze, gdzie nic nie jest identyczne, a zatem każdy element zdobienia musi być rzeźbiony osobno. Pracę opóźniła również hiszpańska wojna domowa, podczas której zniszczona została większość projektów Gaudiego. Docelowo świątynia ma mieć aż 18 wież, 12 z nich ma symbolizować apostołów, kolejne 4 wieże ewangelistów, jedna to wieża Matki Boskiej, a ostatnia, najwyższa, mierząca 170 metrów, ma symbolizować Jezusa. Obecnie najwyższa ukończona wieża mierzy 120 metrów wysokości. Numer 4. Zamek w Malborku. 170 lat. Zamek Krzyżacki w Malborku nosi miano największej tego typu budowli w Europie. Szacuje się, że do budowy wykorzystano od 12 do 15 milionów cegieł. Zamek powstawał od 1278 do 1457 roku i był siedzibą wielkich mistrzów zakonu krzyżackiego. Przez cały okres swojego istnienia wielokrotnie ulegał zniszczeniom, a największym podczas II wojny światowej, gdy został zniszczony w 60%. Dzisiaj zamek jest w bardzo dobrym stanie i jest celem wielu szkolnych wycieczek. Numer 5. Katedra Notre Dame. 180 lat. Katedra w Paryżu, mająca już ponad 600 lat, budowana była w latach od 1163 do 1345 roku. W miejscu obecnej katedry znajdował się mniejszy kościół, który został zburzony, by na jego miejscu postawić świątynię, z której będzie dumna cała Francja. Mogąca pomieścić nawet 9000 wiernych katedra mierzy 130 metrów długości, a jej dwie wieże mają po 70 metrów wysokości. Katedra była częściowo zniszczona podczas rewolucji francuskiej, jednak dzięki powieści Dzwonnik z Notre Dame udało się zainteresować społeczeństwo i przegłosować pomysł renowacji. 15 kwietnia 2019 roku około godziny 18:50 w świątyni wybuchł pożar, który spowodował ogromne zniszczenia. Między innymi doszło do zawalenia się dachu oraz części sklepień, a także iglicy katedry. Aktualnie trwa rekonstrukcja, która planowo ma się zakończyć w 2024 roku. Numer 6. Krzywa wieża w Pizie. 200 lat. Znany na całym świecie z dziwacznych zdjęć budynek we Włoszech, okrzyknięty krzywą wieżą w Pizie, to tak naprawdę dzwonnica katedralna. Podczas budowy w latach 1173 do 1373 architekci zauważyli, że przy wznoszeniu kolejnych pięter cała budowla odchyla się w jedną stronę. Próbowano wielokrotnie prostować obiekt, jednak z reguły przynosiło to odwrotny efekt. Dzisiaj nie podejmuje się prób wyprostowania dzwonnicy, jednak dokonywane są pomiary odchylenia dla bezpieczeństwa turystów. Wysokość całkowita wieży wynosi 55 metrów, a odchylenie od pionu wynosi około 5 metrów. Numer 7. Piramida Chichen Itza. Jest to kolejna piramida w naszym zestawieniu, zbudowana przez Majów w okresie od IX do XII wieku naszej ery ku czci boga Kukulkana. W porównaniu z piramidą Cheopsa w Egipcie, z pierwszego miejsca naszej listy, piramida jest dużo mniejsza, ponieważ jej wysokość sięga jedynie 30 metrów. Piramida wraz z całym starożytnym kompleksem miejskim została wybrana jako jeden z nowych 7 cudów świata. Numer 8. Petra. 850 lat. Petra to antyczne miasto Nabatejczyków zamieszkujących tereny dzisiejszej Jordanii. Cały kompleks powstawał przez okres kilku wieków, jednak czasy świetności przypadają między III wiekiem przed naszą erą a I wiekiem naszej ery. Najsłynniejszym zabytkiem jest wykuty w skale skarbiec faraona, którego fasada ma wysokość 40 metrów, a szerokość 25. Kompleks Petra, podobnie jak piramida Chichen Itza, wpisany jest na listę nowożytnych 7 cudów świata. Numer 9. Stonehenge. Około 1600 lat. Znajdujące się w południowej Anglii miejsce, owiane niejedną legendą, nie doczekało się jednoznacznej teorii, czemu służył ten kamienny kompleks. Szacuje się, że budowę rozpoczęto w 3100 roku przed naszą erą, a zakończono w 1500 roku. Największą zagadką jest sposób, w jaki przetransportowano wielkie, kilkutonowe kamienie z kamieniołomu oddalonego o około 200 km. Według badaczy budowla wykonana została przez starożytnych Walijczyków i jednocześnie pracowało nad nią około 600 osób. Numer 10. Wielki Mur Chiński. Ponad 2000 lat. Sam mur nie jest budowlą ciągłą. Jest to zbiorcza nazwa systemów obronnych składających się z murów, fortów, wież oraz zapór naturalnych, takich jak formacje skalne czy zbiorniki wodne. Budowany przez miliony robotników mur jest najdłużej budowanym obiektem w historii ludzkości, ze względu na ciągłe dobudowywanie fragmentów w czasie, w zależności od sytuacji geopolitycznej w Chinach. Podczas budowy zginęły setki tysięcy robotników. Najczęstszą przyczyną było wycieńczenie, jednak zdarzały się sytuacje, gdy w ramach kary za nieposłuszeństwo zamurowywano pracownika żywcem. Szacuje się, że wykorzystano do budowy muru nawet 3,5 miliarda cegieł, a z całego użytego materiału można by postawić ponad 200 piramid Cheopsa. To już koniec naszego zestawienia. Dziękuję pięknie za oglądanie. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek i jesteś spragniony większej ilości ciekawostek, to polub ten film i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco. A w komentarzu zostaw informację, jakie inne tematy Cię interesują. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.